W tym momencie, pa.
No i na X teraz.
No, no, no. A, technologia.
Coraz gorzej? <laughs> A dla mnie się podoba się. Miała być nitka. Ale gdzieś igła zginęła.
Jest taśma. Czekaj, nitkę. A damy trochę. Jak kiełbasę nakroili.
Nawet o. Zaczęliśmy ładnie robić niteczką. I nagle Amba Fatima.
Tutorial na YouTubie.
<laughs> Tutorial. Jak nie robić.
Jeszcze taśmy zostało, patrz.
Ale wiesz, jak to tam na YouTube'a wrzucimy ten filmik, to nas zbanują.
To bamy. No, bo za dobrze.
Bo jest zbyt dobrze.
A, jeszcze tu damy. Ostatnią.
I ci, co szyją te takie rzeczy, tak zawodowo,
Konkurencja.
to coś, ty zaś pozwią.
O, tu może jeszcze by poprawili.
Że niby robisz nieładnie, że coś.
Aj. Aj! Ale spieprzyłem.
Co?
<laughs> Taśma się obróciła w drugą stronę.
Tak? A to wytrze się z czasem, klej.
No. Tu jeszcze może jakoś wzmocnimy.
Nie no, pokaż, nie no.
O, ale kurde. Aż się chce złapać.
Za.
Zdaje fajnie. Taśmę zostawimy.
Dobra, koniec.